Cześć, witajcie. Tak, to jest nowa 54. Jak widzicie, poprzednia wersja 54 tego roślinnego, który założyłem i które niewiele wytrzymało. No po prostu poczułem się pokonany przez to akwarium. Dlaczego? No tutaj widzicie taką krótką zajawkę. Jak się chwaliłem jakiś tydzień temu, prawda, pylenie ustępowało, ustępowało i ustępowało, było go już coraz mniej i już zacierałem ręce, że jestem prawie że na prostej. Co się okazało? No po prostu 2 dni po tym filmie, czy tam 3 dni po tym filmie, najpierw pierdykło pylenie, a potem jeszcze wcześniej wspomniane przeze mnie i pokazywane Wam nitki, no w zastraszającym wręcz tempie zaczęły opanowywać rośliny. Już w piątek to były dosłownie wszędzie i zdecydowałem się, że coś z tym akwarium muszę zrobić. No i wczoraj właśnie zrobiłem przewrotkę, ono dzisiaj jeszcze dochodzi do siebie, ale w tej chwili wygląda ono mniej więcej tak. Koncept taki to, że to akwarium będzie można oglądać z trzech stron, a więc z tej strony, z tej strony i z tej strony. I dlatego właśnie zaaranżowałem sobie to tak, że tu dookoła poleciały Alternanthera Reineckii Mini, z przodu Staurogyne repens, jakieś tam kawałeczki z dużego i tutaj znowu dookoła Reineckii Mini. Ponieważ Amania Gold jest to roślina u mnie dość wolno rosnąca, dlatego też posadziłem ją zaraz za Reineckii Mini w środku. Nieco szybciej rośnie Pogostemon, ale też nie jest demonem prędkości, więc rośnie to jako drugi. Niedobitki Rotali Wallichii. No i potem Rotala okrągłolistna, tam obok niej z drugiej strony Rotala Chra. I tu coś, czego nazwy nie pamiętam. I tak to w tej chwili, słuchajcie, wygląda. Zobaczymy, czy to akwarium mnie pokona, a jeśli tak, to zobaczymy, jak szybko się to stanie. Na razie nie nawożę, leci tu tylko potas na 15 i nic poza tym. I tego <laughs> się na razie przez co najmniej tydzień będę trzymał, zobaczę, co tu się będzie działo. I no, pozostaje mi na razie tylko czekać i no, spróbować jeszcze raz. A jeśli się nie uda, to może jeszcze raz, a potem jeszcze raz, a potem jeszcze raz, aż mi się uda. Tyle w tej zajawce. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.